Na zakończenie sezonu wakacyjnego Polsat i Radio Zet zorganizowali niezapomniany koncert w amfiteatrze Kadzielnia w Kielcach. To wydarzenie przyciągnęło tłumy fanów, którzy mieli okazję usłyszeć największe gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Spośród wielu utworów zaprezentowanych podczas koncertu wyłoniono również Przebój Lata, który został wybrany przez publiczność. Podczas ostatniego weekendu widzowie mieli szansę uczestniczyć w aż dwóch wydarzeniach, które symbolicznie zamknęły letni sezon. W sobotę w Grudziądzu odbył się finałowy koncert lata z Radiem i Telewizją Polską. Następnego dnia, czyli w niedzielę, Kielce ponownie tętniły życiem artystycznym, gdy Polsat oraz Radio Zet zaprosili publiczność do wspólnej zabawy z najlepszymi wykonawcami, którzy również celebrowali zakończenie wakacji. Na scenie wystąpiły takie gwiazdy jak Cleo, Urszula, Beata Kozidrak z zespołem Bajm, Doda, Edyta Górniak, Smolasty oraz Wyksen. Ostatni z wymienionych artystów zdobył w zeszłym roku nagrodę za Przebój Lata. To, kto okazał się triumfatorem tegorocznej edycji plebiscytu, ustalił się podczas niedzielnego wieczoru, kiedy to poznaliśmy zwycięzcę wartych uwagi zmagań. Publiczność, jak co roku, z wielkim zainteresowaniem oddawała głosy na swoje ulubione utwory i wykonawców. Wśród nominowanych znalazły się znane postacie, takie jak Roxy Węgiel z singlem Błękit, Jonathan Smolasty z utworem Ladym, a także Groum i Tyler Show z dynamicznym Fire. Nie zabrakło także zgłoszeń na Wiktorię Kidę oraz Księdza Żywioła z folkowym Oj, Dziewczyno i duetu Kuba i Kuba z przebojem Dość. To właśnie ten ostatni utwór zyskał największą popularność publiczności i zdobył tytuł Przeboju Lata. Muzycy, którzy wcześniej zyskali uznanie dzięki uczestnictwu w programie Must Be The Music. Tylko muzyka, potwierdzili, że ich twórczość trafia w gusta szerokiej publiczności. Wyniki plebiscytu pokazały, że piosenka Dość stała się jednym z najważniejszych hitów tego wakacyjnego sezonu. Reakcje internautów były zaskakująco pozytywne. Po ogłoszeniu zwycięzców w konkursie na Przebój Lata w sieci pojawiła się lawina komentarzy. Na profilach Polsatu na Instagramie można znaleźć wiele opinii na temat utworu, który triumfował. Co ciekawe, tym razem internauci byli zgodni w swoich opiniach i entuzjastycznie przyjęli wyniki duetu Kuba i Kuba. To wszystko pokazuje, jak silnie muzyka i emocje mogą wpływać na społeczność, scalając ludzi w radości wspólnego przeżywania muzycznych uniesień. Tak zakończone wakacje będą na pewno długo wspominane przez uczestników koncertów, a także tych, którzy oddawali głosy na swoje ulubione utwory.